Patryka żonie, czyli yy, Asi.
Asi, tak.
I mojej kuzynce Edycie.
Tutaj jest! Tutaj!
Prawie głowie, ale... Znikałaś gdzieś w domu nad Wisłą, pamiętam to tak dokładnie. Twoich czarnych oczu bliskość, wciąż kocham cię, jak Irlandię,
A ty się temu nie
dziwisz.
Wiem, że to byłoby
dalej, jakbyśmy byli szczęśliwi, gdybym nie kochał cię wcale. Ty mi to kiedyś wybaczysz, działałem tak nieporadnie. Czy to ciebie coś znaczy, że kocham cię jak Irlandię, a ty się temu nie dziwisz?
dla
Wszyscy!
Wiem, że to byłoby dalej,
Jakbyśmy
byli szczęśliwi,
gdybym nie kochał cię wcale.